Cześć, witajcie, z tej strony i Łukasz.
Patrycja?
A dzisiaj znajdujemy się w miejscu, gdzie każdy szuka swojego domu do zamieszkania.
Gdzie? Krasny Las, ulica Iwaszkiewicza w Elblągu. Wkrótce część Modrzewiny, która w ostatnim czasie bardzo się rozwija.
To właśnie tutaj realizujemy sprzedaż pięciu budynków mieszkalnych wybudowanych obok siebie, oddzielonych delatacją.
To bardzo duży atut. Nie jest to typowa zabudowa szeregowa, ponieważ budynki oddzielone są od siebie osobnymi ścianami, a przez środek przechodzi delatacja, która zapewnia komfort i powoduje, że nie słyszymy sąsiada. Teren będzie wyłożony kostką brukową,
I do każdej nieruchomości będą dwa miejsca na Wasze samochody. Powierzchnia budynku mieszkalnego to około siedemdziesiąt sześć metrów kwadratowych.
plus dwadzieścia metrów kwadratowych poddasza.
Budynki będą posiadały instalację fotowoltaiczną z panelami.
Pompę ciepła powietrze-powietrze typu multisplit, która będzie pełniła w okresie zimowym funkcję grzewczą, a w okresie letnim funkcję klimatyzacji.
Dwie pełne kondygnacje bez skosów o wysokości dwa siedemdziesiąt.
Tarasy z wylewkami.
I oczywiście trawka.
Nasze biuro American Home rozpoczęło sprzedaż tych domów w cenie mieszkań.
Mamy pełną dokumentację dotyczącą tej inwestycji, a nasz doradca finansowy rozpoczął już pierwsze spotkania z klientami.
Słuchajcie kochani, sami wiecie, jak działamy. Zanim trafi do nas nieruchomość na sprzedaż, zawsze ją weryfikujemy pod względem prawnym. Więc można śmiało powiedzieć, spotkajmy się na nieruchomości.
W inwestycji Iwaszkiewicza pozostały cztery domy na sprzedaż. Dwa skrajne z działką o powierzchni około sto pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe.
I dwa dostępne domy środkowe z działką o powierzchni pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Mamy dla Was prawdziwą niespodziankę.
Wszyscy ci, którzy zarezerwują nieruchomość do końca sierpnia,
Otrzymają wraz z kluczami od American Home.
kompleksowy projekt wnętrza. Ale Łukasz, to nie wszystko.
Myślę, że dzisiaj jest, yy, chcemy to powiedzieć.
Pewnie.
Kochani, od American Home mamy jeszcze kolejną niespodziankę dla Was. Przy zakupie nieruchomości mamy dla Was nowego Thermomixa.